Pięknie przybrane w narodowe barwy dzieci, poczty sztandarowe i podniosła atmosfera. Dziś na polkowickim rynku obchodziliśmy Święto Flagi. Uroczystości tradycyjnie rozpoczęły się od parady żołnierzy oraz innych służb mundurowych. Odświętnie ubrani funkcjonariusze robili wielkie wrażenie, a ich widok był naprawdę imponujący. Przy okazji czwartkowych uroczystości 13. Śląski Pułk Artylerii oraz Policja i Straż Pożarna prezentowały sprzęt wojskowy. Jak zwykle przy tego rodzaju okazjach cieszył się dużym zainteresowaniem. Chłopcy chcieli wszystkiego dotknąć i sprawdzić, jak działa. Największym zainteresowaniem cieszyły się pojazdy bojowe Wojska Polskiego.
Tutaj mamy RM70, to jest czechosłowacka produkcja wyrzutni. To jest podwozie, głównie chodzi o Tatrę 815, no i pakiet Luft 40. A tam mamy Langustę WR40. Langusta to jest to najnowszy projekt polski, polskie podwozie, kabina opancerzona i to jest taki sam pakiet jak tutaj mamy. Pakiety są takie same, tylko różni się podwoziem. I tam osprzętem wewnętrznym, tam powiedzmy tam mamy już cyfrowy system kierowania ogniem, tutaj jeszcze tego nie ma. To jest stary, ręcznie wszystko naprowadzone. Tam już mamy cyfrowo, tam no to skraca czas, precyzję strzelania i dlatego tamten sprzęt jest dużo nowocześniejszy.
No rozumiem, że to jest do użycia w razie wojny, ale tak w ogóle na poligonach używacie i ćwiczycie.
Tak, jak najbardziej. Na poligonach jeździmy, strzelamy z nich cały czas bojową amunicją. Oczywiście na, powiedzmy, od pewnych odległościach, których powiedzmy nie możemy na pełnych strzelać, bo poligony są za krótkie dla nas. I na tej podstawie strzelamy, powiedzmy, co nie?
Ten sprzęt nowszy, zwłaszcza że produkcji polskiej, to chcielibyście pewnie takiego więcej.
Znaczy mamy go w wystarczającej ilości, powiedzmy tak, co nie? Także tamten sprzęt jest jak najbardziej na tak.
Spore zainteresowanie, dzieciaki zawsze do takich samochodów bojowych lgną, nie inaczej tutaj?
Jak najbardziej, z tego względu, że to jest duży sprzęt, robi wrażenie, powiedzmy, na dzieciach. Zwłaszcza jak się ogląda i słucha rodziców w domu, że tam wojsko, wojsko, no to dlatego tak się przyciąga uwagę, powiedzmy.
Jak to się stało, że pan został żołnierzem?
No powiedzmy, to było moje marzenie z dzieciństwa i tak jakoś los się potoczył, że udało się dostać do wojska i tak się zostało już.
Kulminacyjnym momentem obchodów patriotycznych uroczystości jest rokrocznie wciągnięcie flagi państwowej na maszt.
Wciągałeś dzisiaj flagę państwową na maszt, to takie spore wyróżnienie chyba, czy to duży stres był?
No jednak był duży stres, a jak dla mnie to jest taki pewien rodzaj jednak zaszczytu, bo zrobić dla swojego, pokazać się można jako ZH w Polkowicach tutaj w mieście. No i kiedyś jak patrzy, jak wszyscy nie salutują do nas, to jednak się można pocieszyć, ucieszyć.
Początek maja obfituje w święta patriotyczne. Święto Flagi Rzeczpospolitej Polskiej, Dzień Polonii i Polaków za granicą, Święto Pracy oraz rocznica uchwalenia Konstytucji 3 maja to dni, w których cieszymy się z naszych wielkich historycznych zwycięstw. W tym roku powody do świętowania są szczególne, bo mamy jeszcze ogólnopolski jubileusz 25-lecia samorządności. Nic dziwnego, że wicestarosta polkowicki Kamil Ciupak w krótkiej mowie, którą wygłosił, nakłaniał mieszkańców powiatu, by wywieszali flagi państwowe i eksponowali swój patriotyzm.
Chciałbym wszystkich tutaj zgromadzonych, nie tylko, zachęcić do podtrzymywania tradycji wspólnego dekorowania domów, szkół, urzędów w naszych miejscowościach biało-czerwonymi flagami. Majowe święta to wspaniała okazja, żeby razem w rodzinnym gronie cieszyć się z poczucia wspólnoty w wielkiej polskiej rodzinie oraz żeby zamanifestować nasze przywiązanie do tego, co wspólnie tworzymy dla Polski. Niech biało-czerwona flaga będzie źródłem mądrego patriotyzmu oraz radości i optymizmu w myśleniu o kraju. Święto Flagi i rocznica uchwalenia Konstytucji 3 maja to prosta, ale co ważne, prawdziwa lekcja patriotyzmu. Cieszę się, że każda gmina w naszym powiecie będzie organizowała różne uroczystości majowe. Nie wstydźmy się wywieszać naszych flag narodowych, nie wstydźmy się i bądźmy dumni z tego, że jesteśmy Polakami.
W czwartkowych uroczystościach na polkowickim rynku uczestniczyli obok przedstawicieli służb mundurowych oraz duchowieństwa także reprezentanci władz samorządowych. W naszej gminie z okazji świąt patriotycznych przewidziano szereg wydarzeń. W sobotę w amfiteatrze koncerty, występy artystyczne i inne atrakcje, a w niedzielę o 18 w kościele Matki Bożej Królowej Polski msza święta w intencji narodu, po której odbędzie się koncert muzyków z Filharmonii Dolnośląskiej w Jeleniej Górze.